Zostań żołnierzem News.
Przed mikrofonami Marcin Superczyński, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka naszego podcastu, a w nim rozmawiamy o edukacji wojskowej na poziomie szkół średnich. Dokładnie opowiemy o funkcjonowaniu certyfikowanych wojskowych klas mundurowych i uruchamianych od tego roku oddziałach przygotowania wojskowego, które mogą być zakładane zarówno w szkołach publicznych, jak i niepublicznych. Naszym rozmówcą jest szef zespołu do spraw rozwoju w szkołach mundurowych CNB FENIKS, komisarz policji w stanie spoczynku Mariusz Gierula. Na początek odpowiadamy na pytanie, kto może zostać uczniem klasy wojskowej.
Uczniem klasy wojskowej może zostać każdy młody człowiek, który w przyszłości chciałby służyć w Wojsku Polskim, choć nie tylko. Swoje miejsce znajdą tu również osoby, które chcą zostać na przykład policjantami, strażakami, strażnikami granicznymi. Oczywiście patrząc z perspektywy czasu, ponieważ już od kilku lat prowadzimy nasze szkoły, od kilkunastu można powiedzieć lat, no nie wszyscy absolwenci rozpoczynają swoją zawodową drogę w momencie, kiedy opuszczą nasze mury, właśnie w służbach mundurowych, ponieważ no, życie pisze różne scenariusze, czasami jakiś pech, czasami warunki zdrowotne no, nie pozwalają na kontynuowanie czy przekreślają taką mundurową karierę. Dlatego podczas rekrutacji do naszych szkół zwracamy szczególną uwagę na zdrowie kandydatów oraz na sprawność fizyczną. W przypadku szkół CNB FENIKS, gdzie rekrutujemy do liceów, właśnie tam odbywają się oprócz normalnego cyklu rekrutacji również testy sprawnościowe.
Jak wygląda to szkolenie w poszczególnych klasach? Jak taki młody człowiek trafia do pierwszej klasy, to co mu jest oferowane?
Oczywiście pierwsza klasa na początek to szkolenie z musztry i zasad żołnierskiego zachowania. Bardzo ważne jest zapoznanie uczniów z regulaminami sił zbrojnych, elementami kodeksu honorowego żołnierza zawodowego Wojska Polskiego i muszę powiedzieć, że każdego roku mamy na to niewiele czasu, ponieważ już w październiku odbywa się uroczyste ślubowanie uczniów pierwszych klas. Każdego roku odbywa się ono w Sopocie, w kościele garnizonowym. Ta cała uroczystość jest oparta na ceremoniale wojskowym. Jest to bardzo ważna chwila dla każdego ucznia oraz dla nas, nauczycieli, dyrektorów, wychowawców. Ten wzruszający moment, kiedy kilkuset uczniów w jednolitym umundurowaniu maszeruje ulicami Sopotu, później tym popularnym Monciakiem, a na koniec na wzór wojskowych składa rotę ślubowania. No, na długo zostaje w pamięci nas wszystkich i wielu osób, które specjalnie przyjeżdżają zobaczyć tę uroczystość z całej Polski. My mamy dwa rodzaje umundurowania. Jedno umundurowanie wiąże się z przynależnością do organizacji proobronnej, jak jakim jest Związek Polskich Spadochroniarzy. Nasi wszyscy uczniowie, jak również instruktorzy i kadra, należymy do 9. Oddziału Związku Polskich Spadochroniarzy w Płocku i nosimy umundurowanie w kamuflażu multicam. Do tego nasi uczniowie zgodnie z przepisami Związku Polskich Spadochroniarzy mogą nosić bordowe berety ze specjalnym oznakowaniem związku. Oprócz tego uczniowie korzystają z umundurowania, które obowiązuje w oddziałach przygotowania wojskowego i wcześniej w certyfikowanych wojskowych klasach mundurowych.
Wszyscy uczniowie to przyszli skoczkowie spadochronowi, tak to wygląda?
Skoki spadochronowe cieszą się u nas bardzo dużym zainteresowaniem. Oczywiście to nie jest rzecz obowiązkowa, ale muszę powiedzieć, że znakomita większość naszych uczniów podczas całego cyklu nauczania decyduje się na to, żeby taki skok wykonać. Są to samodzielne skoki z wysokości 1000-1200 metrów. Static line, czyli tak zwane na linę. Uczniowie przygotowują się do niego dość intensywnie. Później sami opuszczają statek powietrzny, uczą się sterować, kierować spadochronem i bezpiecznie lądować. To jest oczywiście jedna z takich atrakcji, którą oferujemy naszym uczniom i muszę przyznać, że naprawdę jest to największe, można powiedzieć, zainteresowanie wśród wszystkich. I tak procentowo, gdybym miał powiedzieć, około 90% wszystkich naszych uczniów bądź oddaje jeden, bądź nawet kilka skoków podczas nauki w naszych szkołach.
Mówiliśmy o tym, co dzieje się w pierwszej klasie, czyli te regulaminy, przysięga, no a co później, już po przysiędze i co w drugiej i następnie w trzeciej klasie.
Może jeszcze dodam jedną rzecz, bo oczywiście musztra, te wszystkie warunki, te wszystkie regulaminy to jest bardzo istotna rzecz. Natomiast to nie wszystko, co jeszcze uczniowie robią w pierwszej klasie. My troszeczkę wychodzimy z naszym programem poza to, co jest obowiązujące w oddziałach przygotowania na przykład, czy w certyfikowanych wojskowych klasach mundurowych, ale o tym opowiemy troszeczkę później, ponieważ uczniowie na przykład uczą się rozkładania i składania broni, ale też rozpoczynają praktyczne szkolenie strzeleckie. Na początku zaczynają od sportowych KBKS-ów, potem przechodzą po pistolety Glock, Walther, a już w kolejnych klasach na karabinki bojowe typu Kałasznikow, czy wykorzystywane na współczesnym polu walki, takie jak Beryl czy najnowszy karabinek Grot. Ale oczywiście w pierwszej klasie to musztra, regulaminy i muszę powiedzieć, że te zagadnienia towarzyszą uczniom przez cały okres szkolenia. My na to kładziemy bardzo duży nacisk, ponieważ regulaminy wojskowe to nic innego niż savoir-vivre, taki sposób zachowania się, taki, który mamy w życiu codziennym. Staramy im się to wpoić, żeby w przyszłej służbie po prostu było im łatwiej i żeby mieli większy szacunek do tej służby. Ale odpowiadając na Pana pytanie, co dalej, co w kolejnych latach nauki. Oczywiście są dodawane kolejne elementy szkolenia i tak na przykład jest w całym programie oddziałów przygotowania wojskowego. My dodatkowo jeszcze rozszerzamy to szkolenie na przykład o szkolenie poligonowe.
które realizujemy już od pierwszej klasy i takie szkolenie poligonowe to takie pięciodniowe obozy kondycyjno-sprawnościowe, podczas których nasi uczniowie w praktyczny sposób sprawdzają swoje umiejętności, których nauczyli się w trakcie całego roku szkolnego. Tam wykonują na przykład normy szkoleniowe z przedmiotów wojskowych, między innymi z wyszkolenia strzeleckiego, tam składanie, rozkładanie broni na czas, ładowanie, rozładowanie magazynków, ale również szkolenie taktyczne, pokonywanie terenu różnymi sposobami, OPBMAR, nakładanie masek przeciwgazowych, czy też szkolenie sanitarne, ewakuacja rannego z pola walki, szkolenie saperskie, czyli na przykład wykonywanie pojedynczych okopów strzeleckich oraz wiele innych zagadnień wojskowych. W trzeciej klasie natomiast głównie to obóz, egzaminy i praktyczne sprawdzenie umiejętności do podjęcia służby. Oczywiście w trzeciej klasie zachęcamy wszystkich absolwentów do wstępowania na przykład do Akademii Wojskowych.
Czy ten program nauczania, on jest tożsamy dla wszystkich klas wojskowych, czy on się różni w zależności od tego, no jaka to jest klasa, w której części kraju i tak dalej?
U nas w naszych szkołach Feniks wszystkie programy nauczania są jednakowe. Staramy się, żeby te zajęcia były prowadzone na jednakowym oczywiście poziomie, w jednakowym czasie. Do tego właśnie służą właśnie te obozy kondycyjno-sprawnościowe, które organizujemy na zakończenie roku szkolnego. Wtedy możemy sprawdzić poziom wyszkolenia w poszczególnych regionach Polski. Dysponujemy kadrą, która nie tylko uczy w danym jednym mieście. Organizujemy tak te szkolenia, żeby nauczyciel na przykład z przedmiotu specjalistycznego, w większości przypadków są to byli żołnierze, byli oficerowie policji, straży pożarnej, ale oficerowie również Wojska Polskiego, mieli możliwość prowadzenia tych zajęć, czy to na przykład jednego tygodnia w Kętrzynie, drugiego tygodnia na przykład w Białymstoku, tak żeby ten program był jak najbardziej ciekawy, ale również i jednolity.
Dla młodego człowieka taka szkoła to na pewno szkoła charakteru także.
No oczywiście jest to miejsce dla osób, które oprócz tego, że chcą zdobyć przygotowanie do zawodu, bo my mówimy tutaj o liceach ogólnokształcących, gdzie kończy się tak naprawdę nauka egzaminem maturalnym i nie ma fizycznie jako takiego zawodu, tak na przykład jest w technikach, więc to jest przygotowanie do pewnego zawodu. To jest szkoła dla ludzi, którzy cenią sobie adrenalinę, lubią adrenalinę, chcą podejmować nowe wyzwania, ale też dla osób, które naprawdę są takimi osobami rzetelnymi, że podchodzą do pewnych zadań, tak jak mówiliśmy tutaj o skokach spadochronowych, które chcą na poważnie podejść do swojego przyszłego życia zawodowego.
Mówimy o certyfikowanych wojskowych klasach mundurowych i o oddziałach przygotowania wojskowego. Czym różnią się oba te projekty?
Różnic jest kilka. Po pierwsze to szkolenie w Już w pierwszym roku rozpoczyna się w oddziałach przygotowania wojskowego. W przypadku certyfikowanych wojskowych klas mundurowych była to klasa przedostatnia i kiedy mieliśmy trzyletni cykl nauczania, wówczas rozpoczynaliśmy to szkolenie od klasy drugiej. Teraz, kiedy jest to szkolenie czteroletnie, na razie jeszcze nie ruszył program dla tych klas, które w liceum ogólnokształcącym rozpoczęły swoją naukę w klasie czteroletniej. Co jest warte też podkreślenia, tutaj mówimy o tym, kiedy rozpoczyna się szkolenie, że certyfikowane wojskowe klasy mundurowe tak naprawdę są takim pierwowzorem, o może w ten sposób, są pierwowzorem oddziałów przygotowania wojskowego. To właśnie oddziały przygotowania wojskowego powstały na bazie doświadczeń zdobytych przez kilka lat w certyfikowanych klasach wojskowych. Ale jest jeszcze jedna różnica, o której chciałbym powiedzieć, to również to, że ten program oddziału przygotowania wojskowego jest włączony w system edukacji. Żeby otworzyć oddział przygotowania wojskowego, należy uzyskać pozytywną opinię Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego i Kuratorium Oświaty. I dopiero po uzyskaniu tych opinii minister obrony narodowej wydaje zezwolenie na utworzenie takiego oddziału.
Bo tutaj mówimy o pierwszej, drugiej i trzeciej klasie, a w czwartej klasie co się dzieje?
Czwarta klasa, jeśli chodzi o oddziały przygotowania wojskowego, to obóz kończący, my go nazywamy kondycyjno-sprawnościowy, ale jest taki właśnie obóz przewidziany dla klas czwartych i ten obóz wieńczy, można powiedzieć, już cały proces nauczania.
Porozmawiajmy o tym, jakie są profity z tego, że ci młodzi ludzie wybierają edukację w oddziałach przygotowania wojskowego albo właśnie w certyfikowanych wojskowych klasach mundurowych.
Tak, to bardzo ważne, ponieważ tych korzyści jest sporo. Po pierwsze, taki uczeń jest objęty systemem szkolenia, który w sposób profesjonalny przygotowuje kandydata do pełnienia służby w Wojsku Polskim, ale również Policji, Straży Pożarnej czy Straży Granicznej. Podczas nauki uczeń odbywa szkolenia teoretyczne i praktyczne na terenie jednostek wojskowych, gdzie w rolę nauczycieli wcielają się zawodowi żołnierze. I muszę powiedzieć, że to jest niezwykle cenne doświadczenie, ponieważ niewielu młodych ludzi może fizycznie zetknąć się z prawdziwym wojskiem, wyposażeniem, może wyrobić sobie taki bardziej realny wizerunek swojej przyszłej pracy. I gdybym miał to porównywać, to można to porównać do praktycznej nauki zawodu. No ale oczywiście jest to tylko takie małe dotknięcie prawdziwej służby, no ale niezwykle istotne. Kolejny plus to preferencyjne warunki podczas przyszłej rekrutacji i mam tu na myśli dodatkowe punkty do Akademii Wojskowych, ale też do terytorialnej służby wojskowej. Bardzo istotny bonus to skrócona służba przygotowawcza. I wyobraźmy sobie takiego młodego człowieka, który tuż po zdaniu matury może bardzo efektywnie spędzić wakacje, tuż po nich podjąć ciekawą, stałą i dobrze płatną pracę. Mówię tutaj o formie zawodowej służby po odbyciu skróconej służby wojskowej. Może również na dodatkowych preferencyjnych warunkach rozpocząć studia wojskowe, bo to nie przeszkadza, żeby kandydat do służby kandydackiej, mówimy tutaj o akademiach wojskowych, odbył właśnie taką skróconą służbę przygotowawczą. Będzie miał dużo łatwiej później podczas rekrutacji do Akademii Wojskowej. Też trzeba powiedzieć o takich preferencjach Kiedy młody człowiek, rozpoczynając tak wcześnie swoją karierę zawodową, bo tu mówimy o dwudziestolatkach, rozpoczynają i ten czas wlicza mu się do przyszłej jego emerytury. Ja wiem, że być może dla młodych osób jest to jakąś abstrakcją myśleć o tym, ale z własnego doświadczenia wiem, że ten czas leci bardzo, bardzo szybko i warto jest rozpocząć dość wcześnie tą służbę, żeby móc potem cieszyć się z możliwości wcześniejszego odejścia na emeryturę, ale też trzeba powiedzieć o sytuacji finansowej, bo dziś żołnierz, który rozpoczyna swoją karierę, będąc szeregowym, dostaje 4100 zł brutto. No to na rynku pracy jest to naprawdę cenna rzecz.
Proszę powiedzieć, co najbardziej zaskakuje tych młodych ludzi, jak po raz pierwszy zakładają mundur właśnie na siebie w tej pierwszej klasie? Jak oni do tego podchodzą i w ogóle potem jak ta edukacja się odbywa, co ich zaskakuje?
Na początku jest to dla nich nowość i chęć takiego zaimponowania swoim najbliższym. W momencie, kiedy mundurujemy tych uczniów, zawsze zwracamy im uwagę, że nie można od razu sobie tego munduru przymierzyć i paradować mówiąc kolokwialnie, po mieście, ponieważ są pewne zasady, których musimy się trzymać. Nie każdy z osób, które widzi takiego młodego człowieka w klasie mundurowej, wie, że to jest uczeń. W większości przypadków te błędy spadają na wojsko, więc staramy się, żeby nasi uczniowie godnie reprezentowali nasze szkoły, ale również i wszystkie formacje mundurowe. Ale wracając do tych rzeczy, które ich zaskakują, to ta sumienność, której od nich wymagamy. Trzeba pamiętać, że młodzi ludzie są teraz naprawdę nauczeni takiego wygodnego, <laughs> bardzo wygodnego życia, gdzie nierzadko to właśnie w domu mają pełną opiekę i można powiedzieć, no, wszystko ktoś za nich zrobi. Tutaj jednak tak nie jest. Będąc na obozie, będąc na wyjeździe do jednostki wojskowej, na wojskowy dzień szkoleniowy, no muszą sobie sami radzić, muszą sami się odpowiednio ubrać, no i muszą wykonywać pewne zadania, których z pewnością nie wykonują ich rówieśnicy, którzy nie są w takich szkołach. To są takie główne rzeczy i ja też z miłą taką chęcią obserwuję to, jak oni się zmieniają podczas tych lat, kiedy przychodzą tutaj jako naprawdę młode bardzo osoby. Oczywiście osoba, która dopiero co zdaje maturę, też jeszcze nie jest jakoś tak bardzo wiekowa, no ale widać tą różnicę, widać tą determinację i ci absolwenci, którzy szczęśliwie dostali się do Akademii Wojskowych, bo muszę też to pochwalić się, że mamy w tej chwili absolwentów na wszystkich uczelniach wojskowych w Polsce. Naprawdę to są ludzie godni naśladowania i oni właśnie są teraz wzorami dla tych młodszych kolegów i koleżanek.
Jakby pan mógł zachęcić tych młodych ludzi do tego, żeby interesowali się tymi klasami wojskowymi, oddziałami przygotowania wojskowego, żeby włączali się właśnie w taką edukację.
Należy pamiętać, że nauka to w takich klasach wojskowych to przede wszystkim świetna przygoda. To jest taka, my o tym mówimy, że to jest taka przygoda życia, ponieważ tutaj mówiliśmy jeszcze o skokach spadochronowych, które realizujemy w naszych szkołach, ale to nie wszystko, bo również mamy elementy wspinaczki, ale też i nurkowania, więc młoda osoba, będąc w naszej szkole, poprzez teraz Okres 4 lat naprawdę może dużo zdobyć różnego rodzaju dokumentów, bo skok spadochronowy również wiąże się z tym, że taki młody człowiek otrzymuje tytuł skoczka spadochronowego. Robi kurs płetwonurka, również dostaje odpowiednie dokumenty, które w przyszłości mogą zaważyć na dodatkowych punktach, nie tylko w formacjach mundurowych, bo trzeba powiedzieć jasno, że nigdy nie będzie chyba tak, że 100% naszych absolwentów będzie w przyszłości żołnierzami. Oczywiście byśmy sobie tego życzyli, ale wiemy, jak wygląda życie, jak to nieraz się układa. Ale to jest właśnie miejsce dla takich osób. W wieku bardzo młodym chcą mieć co wpisać w CV. To może tak dziwnie zabrzmi, ale wyobraźmy sobie, młody człowiek staje do pierwszej swojej pracy, przedstawia się, pokazuje swoje umiejętności i tak na dobrą sprawę, poza tym, że ukończył szkołę średnią i ma jakieś tam hobby, nie może się zbyt wieloma rzeczami pochwalić. A tutaj my dajemy taką możliwość. Oprócz tego, że może być skoczkiem, nurkiem, to również może ukończyć kursy samoobrony, które są na 4 poziomach u nas i są prowadzone właśnie przez wykwalifikowaną kadrę z odpowiednim wykształceniem, z odpowiednim doświadczeniem wojskowym. Tutaj muszę wspomnieć, że prekursorem i organizatorem tego typu szkoleń jest nasz założyciel, pan pułkownik Jarosław Chrobot, który był byłym dowódcą specjalnym w 25. Brygadzie Kawalerii Powietrznej. Mamy od kogo się uczyć i uczniowie z tego chętnie korzystają, a wiemy, że te certyfikaty, te dokumenty, które oni zdobywają, na pewno przydają im się w przyszłej rekrutacji. To jest też szkoła życia. Kiedy uczniowie decydują się na wybór takiej właśnie szkoły, to chyba oni podświadomie oczekują takiej dyscypliny. Jeżeli ktoś, bo zdarza się, że ktoś się z nami żegna podczas tej szkoły, podczas tych lat szkoły, to są naprawdę niewielkie procentowo ilości, ale zdarza się to właśnie to, że on przecenił swoje możliwości, jeśli chodzi o karność i dostosowanie się do pewnych zasad. To jest bardzo ważne i wydaje mi się, że to jest bezcenne. Tego się już po prostu nie zapomina.
Zachęcamy i zapraszamy, mówił szef zespołu do spraw rozwoju w szkołach mundurowych CNB Feniks, komisarz policji w stanie spoczynku Mariusz Gierula. Ja się nazywam Marcin Superczyński. Do usłyszenia.
Zostań żołnierzem News.